Panujące zagrożenie spowodowane koronawirusem zmusiło wiele instytucji do realizowania cyfrowych rozwiązań. Jedną z nich są placówki edukacyjne, którym została przedłużona kwarantanna. Nowe przepisy wprowadzone przez Ministerstwo Edukacji Narodowej określają zasady prowadzenia zajęć na odległość.
Chodzi o działania podejmowane, o nauczanie zdalne, podo-, podo-, można je podejmować poprzez materiały edukacyjne na stronach, na portalach edukacyjnych, poprzez zintegrowaną platformę edukacyjną, dzienniki elektroniczne, pocztę elektroniczną, ale też i przy pomocy mediów społecznościowych czy też innych komunikatorów.
Za organizację edukacji na odległość odpowiedzialny jest dyrektor szkoły. Rodzice muszą być poinformowani, w jakiej formie będzie przebiegała nauka ich pociech. Zgodnie z informacją Kuratorium Oświaty w Olsztynie, placówki edukacyjne w województwie warmińsko-mazurskim w większości są przygotowane do edukacji zdalnej.
W zasadzie dziewięćdziesiąt dziewięć procent dyrektorów deklaruje, że już podjęło organizację kształcenia zdalnego, w tym również opracowuje metody monitorowania postępów uczniów oraz weryfikacji ich wiedzy i umiejętności.
Plan zajęć powinien być stworzony tak, by realizować podstawę programową zgodnie z wytycznymi. Przepisy dotyczące kształcenia na odległość obowiązywać będą od dwudziestego piątego marca do dziesiątego kwietnia. Także przed nauczycielami, dziećmi, ale i rodzicami nie lada wyzwanie.